Chciałem się z wami pożegnać. Wąs, jakiego znacie, przestał wczoraj istnieć. Było fajnie przez 18 lat, ale no doszliśmy do ściany, do końca, do momentu, w którym no jedyne co pozostaje to pożegnać się z wąsem. Nie mam już siły, nie mam już chęci, nie będę dalej udawać, po prostu trzeba iść dalej. Koniec noszenia okularów. Popsułem je trochę za mało, jeszcze raz. Chcę was znać. Nigdy więcej. Nienawidzę was. Żryjcie piach. I nawet nie myślę o tym, żeby was pokleić. Zawsze uważałem, żeby nic się z nimi nie stało. Nigdy nie chciałem ich pokrzywić. Mam je gdzieś. Tak, proszę państwa. Odszedł jeden wąs, jest drugi. Z takiej czapeczce śmiesznej. Wąs wczoraj zrobił najlepszą rzecz, jaką mógł, a mianowicie zrobił sobie operację oczu. I wąs już nie będzie nosić tego badziewia. Jezus Maria, to jest najpiękniejszy dzień świata. A trochę w ogóle miałem gdzieś, miałem tego nie nagrywać, wam nie opowiadać, miałem przeciwsłoneczniaki, bo muszę jeszcze uważać na oczki. Miałem tego nie nagrywać, bo coś tam, w ogóle co chyba damskie okulary wczoraj sobie kupiłem, nie wiem, nieważne. Ale ostatnio duży bałagan jest w internecie o tym, że największy portal motorkowy w Polsce zrobił film o tym, że motorki leczą depresję i cała imba. Ja tam nie będę w to wchodził. Wkurza mnie szkodliwe gadanie. To nie ma nawet co tego roztrząsać za bardzo. Bo to można oszaleć, to można zwariować. Ale jedyne co wam mogę powiedzieć, to że motorki wyleczyły moją wadę wzroku. Już tłumaczę czemu. No bo zrobiłem tą operację oczu tylko ze względu na motorki. Bo już się tak przyzwyczaiłem do tych okularów, że pewnie by mnie to nie denerwowało. Ale w związku z tym, że co chwilę zakładam na łeb kask, pewnie z 2 godziny dziennie spędzam w kasku, albo lepiej, jakby tak średnio może z 2. Czasami po 14, a czasami pół godziny, wiecie jak jest. No i teraz jest gituwa, ale jak zrobi się trochę chłodniej, to wiecznie uparowane te okulary. Chłop jeździ w kasku za 3,5 tysia z pinlokami, turbosystemami wentylacyjnymi i co z tego, skoro i tak okulary mu zaparują. Tam opowiadają te bzdury o tych takich chemii do nieparowania, to wszystko to... A. Później jedziesz, wsadzasz to, to ci uwiera po jakimś czasie i ugniatasz ten kask. Pamiętacie, jak ostatnio ugniatałem na stacji paliw, cały wyjazd w sumie na tych triumfach, no to właśnie przez okulary, bo mi tu uszy strasznie zgniatały, no bo kawałek plastiku tu jest. No i to właśnie tak to działa później. Niby wszystko super, ale tak naprawdę nic fajnie nie ma. Znaczy nie jest. Tego badziewia już nie muszę zakładać na siebie i całe szczęście. Już nie będę mówił o tym, ile razy gdzieś się wywróciłem na motocyklu i okulary mi od razu zaparowały, nic nie widziałem, nie wiedziałem jak się wykaraskać. Ale to jeszcze nic. Nie będę wam mówić nawet ile razy zrobiłem coś źle na motocyklu, bo mi okulary zaparowały i nie widziałem czegoś. Już z tą operacją tego wzroku to nosiłem się kilka lat, ale zawsze musiałem sobie kupić jakiś motorek i kasa się rozchodziła. Bo ja ten film nagrywam nie dlatego, że mi zapłacili, albo w ogóle zrobili na przykład operację, albo w ogóle nie. Dali majtki, masz nowe majtki, zrób film i zapłać za operację. Ja nie jestem taką instagramerką.
U mnie wyglądało to tak, że musiałem odłożyć na to. I to nie mało, bo 8,5 koła mnie to wyszło w końcu. No ale jedne okulary kosztują tysiaka. Przy dobrych wiatrach to tak sezon wytrzymują, bo to cały czas kamienie w nie lecą, bo to cały czas jakieś muchy, bo to usiądę, a to spadną. No a wiecie jak jest. Dobre bryle też swoje kosztują, dlatego to nie były jakieś turbo fajne, skoro rok wytrzymają i tak się popsują. Te antyrefleks, no cuda wiaki, nieważne. Nie będę wspominać o tym, że co chwilę założę kask, okulary, bo jeszcze mam takie przeciwsłoneczne, to wiecie, chodzę w takich, chodziłem. No i później się okazuje, że kluczyków od motura nie wziąłem. I łażę. Kręcę się po domu w przeciwsłonecznych, nic nie widzę, bo w korytarzu okna nie ma, ciemno. <laughs> Wiecznie. Wiecznie problem z tymi brylami. Już nie mówię o sytuacji, kiedy wjeżdżasz na motocyklu z nasłonecznionego czegoś tam do garażu, na przykład podziemnego albo zwykłego i znowu nic nie widzisz. Ale najlepszy numer to jest, jak jedziesz w deszczu. I nie dość, że ci parują, to musisz uchylić trochę szybę, bo ci okulary parują, a nie szyba od kasku. I jedziesz w deszczu i ci woda leci na okulary, nie na szybę. I nie dość, że wycierasz sobie szybę od kasku, to jeszcze nawet jak ją wytrzesz, przestanie padać, to ci się wydaje, że szyba jest brudna, mokra, bo masz okulary brudne. Guzik widzisz. Uwielbiam. Nie wspominam o tym, jak jest na minusie i jedziesz i one zaparują szron. Masz na okularach i na szybie. To zwariować można. Nawet nie mówię o sytuacjach, w których pojedziesz przeciwsłoneczniakach, przedłuży się i wracasz nocą do domu. Zawsze musisz pamiętać o drugich okularach. Takie nakładki niby można. Kiedyś miałem, odwróciłem, jadę, jadę na motocyklu, tak się odwróciłem, że zobaczyć, co tam się dzieje i mi je zwiało, poszły. No i co? I właśnie chciałem wam się tym pochwalić, że już nie muszę tego nosić badziewie. Ale to jest jeszcze nic, bo okulary mają dodatkowy wpływ na twoje bezpieczeństwo. Znaczy, no, sprawiają, że jest mniej bezpiecznie. Powiedziałem przed chwilą, że tym nie, powiem dopiero za chwilę, że tym zontesikiem chcę jechać na tor. No i w związku z tym, że chcę pojechać na tor, no to taka sytuacja będzie, że będę jechał złożony. Jak jedziesz złożony, to niestety pole widzenia tutaj tak trochę wychodzi w kącie okularów czasami. I je podsuwasz na maksa, ale to jest niewygodne. One i tak się zsuwają z czasem. A poza tym zdarza się tak, że okulary jak nie mają nosków tutaj, na tym plastiku, przepraszam za ten palec, siedzą na nosie, dobrze tu nie dotykają się, nie stabilizują, kask wpada w drgania i tu jest trzymany przez te uszka tu oto i one zaczynają tak latać delikatnie i guzik widać, znaczy widać, ale tak no, soczewek sobie nie wepchnę do oka. I już nie będę musiał. O enduro nawet nie będę wspominał, że wiecznie jeździłem bez gogli, bo ciężko mi było gogle wcisnąć, mimo że mam ileś tam par dla okularników, to nigdy nie pasowały, a nawet jak pasowały, to boki tu dociskałem i tak, okulary tu, że czasami nawet tak, że gdzieś mi tu powietrze mniej dochodziło do nosa. Nie wspominam o tym, że oczywiście jak zgrzałem się i stanąłem na przerwie i ściągnąłem gogle, to zaraz miałem zaparowane wszystko. I w ogóle było tak, że jeździłem wiecznie bez gogli. To było mniej bezpieczne, bo jednak okulary trochę chronią, ale tu nie chronią na bokach. Nieraz dostałem jakimś czymś w oko. A tak teraz będę mógł sobie w goglach jeździć. Niby można jeździć w goglach, ale jest to niewygodne i finalnie jeździłem bez gogli. To jest właśnie cały WONS. Nie reklamuję żadnych zabiegów, ale ja jestem póki co szczęśliwy. Wczoraj miałem O 14 bolało fest, płakałem, upłakałem się jak, nie wiem, jak młody bobo. Wiecie, gile z nosa, masakra. Tak się namrugałem, tak się namrugałem, że bo normalnie jak mrugacie tam powiedzmy, nie wiem co ile, co 3 sekundy się mruga czy coś, to w ciągu 3 sekund mrugałem 9 razy pewnie. No, ciężary, ciężary. Sam zabieg to ja nie wiem, no nie bolał. Znaczy sam zabieg nie bolał, ten laser to w ogóle go nie czuć. Najpierw laser, oni tam nacinają, kawałek takiego oka ci zdejmują, później tam bzzz, robią tym i zasłaniają i niby już jest git. No i jest git. Czas operacyjny jakieś 15 minut. Ale najgorsze to było, jak oni tak, nie wiem co oni coś tam tak przyciskali do oka, to myślałem, że mi tam, że ta kobieta, co mi to robiła, to całym ciężarem ciała na oku stoi. Nie wiem, to było dziwne. No ale i trochę bolało. A to generalnie to tak jest. Widzę, że jak to kogoś to boli, to na enduro nie jeździł. Nie przydzwonił nigdy w oponę i mu światło nie zgasło. Później wczoraj cały dzień czułem, jakby mi ktoś tak wziął piasek i tak do oczu wsypał go. No ale już nic nie czuję, jest normalnie. To jakieś takie obwódki wokół światła jeszcze, ale to podobno minie za parę dni. To jest git. Przy kompie nie mogę za dużo pracować. Do 4 godzin. W ciągu miesiąca do 4 godzin mogę przy komputerze naraz siedzieć. Muszę przerwy robić i kropić tymi kropelkami. No ale to tam, co za różnica. Nie wiem, czy to się utrzyma i tak będę widział cały czas. Na razie nie będę tego roztrząsał. Póki co jestem szczęśliwym wąsem. Wąsem numer 2. Teraz ten śmietnik tylko muszę wyzbierać, żeby sobie w lesie nie bałaganić. <laughs> A, bo to właśnie tak jest. W ten oto sposób motocykle przyczyniły się do zdrowia mego. A nie jakieś opowiadanie, że coś się dzieje samo z siebie. To nie jest tak. Poszedłem do specjalisty i ten specjalista mi to naprawił. Ale motocykle sprawiły w moim przypadku, że poszedłem, bo ja jestem taki, że ja do lekarzy to tak w ogóle generalnie naprawianie się, w ogóle chyba się starzeję, bo ostatnio odczuwam jakąś taką potrzebę, żeby tu sobie coś poprawić, tam coś zrobić. W następnym odcinku zrobię sobie nos albo usta, nie wiem jeszcze co. No, nosa kinola to bym sobie zrobił, bo mi mam tak, kiedyś się biłem mocno i tak miałem złamany, tak, i później tak, i widać, jak jest krzywy. No i przez to, że on jest krzywy, to cały czas mi zatyka go, jak jeżdżę enduro, mi powietrza brakuje. No, właśnie znowu motorki sprawiają, że mam ochotę coś zrobić u tych gości, co się znają. Jest. Już nie mogę się doczekać, jak nagram film z takim kinolem poskładanym na plastry, to będzie super. A to tyle chciałem wam powiedzieć. Powiedziałem, co wiedziałem. Tak dziwnie w ogóle się patrzy, bo wszystko widzę ostro. Nie mogę jeszcze jeździć, nie mogę nic za bardzo robić, no ale do telefonu sobie pogadać mogę. To i tak się samo zmontuje, to co za różnica. Dobra, nie zmontuję się samo, no ale to... A, co wam będę gadał? Nie chce mi się. Znaczy, chce mi się. Fajnie ten Zontes, kurna. Taki, w ogóle sobie go poprosiłem o niego. Chyba go senator wezmę. 350. Nie wiem, jak te oponki tylko będą trzymać. To jeszcze się zastanowię. Nagram o nim jakiś filmik za jakiś czas. Jak już oczki mi pozwolą jeździć na nim, bo chyba jeszcze na nim nie jeździłem.
Nie, coś tam jechałem kiedyś, no ale ty fajnie to wygląda, takie ostre rysy. Kłaniam się nisko, to było mi awąsisko.